Ale ogólnie tamten live się usunął. Ale ogólnie wiem dlaczego, więc tu już będzie zapis. Więc witam. Niko, jest tylko tak dosłownie delikatnie i go nie widać. Jak widać, jeszcze paczka tu do końca nie jest rozcięta. Czekam na kilka osób. Więc z tego co wiem, to ni Linci nie będzie. Ogólnie rozgadałam się o Niko wcześniej, ale się usunął ten live, więc jeszcze raz. Ogólnie y, Nikuś jest konikiem dla mnie bardzo ważnym, ponieważ dosłownie w tamtym roku, nie wiem <laughs> czy tylko samego dnia, ale jakoś podobnie się pod koniec wakacji Nikuś do mnie przyszedł. I tęskniłam bardzo, bardzo, bardzo za nim. Więc bardzo się cieszę. Ogólnie ledwo się udało go kupić, bo już była jedna osoba chętna na Nikusia, ale mi się na szczęście udało, z czego jestem mega zadowolona. I jeszcze raz właśnie chciałam bardzo Linci podziękować za to. Dobra, otwieram. Ogólnie jak coś, to będzie zapis tego live'a najprawdopodobniej, więc się nie bójcie. Moje tępe nożyczki, ale... Boże, już go widzę, bo jeszcze nie. Dobra, wezmę jednak w rękę, bo wy nic nie widzicie. Jezu, się wystraszyłam, jakieś dzieci krzyczą jak wiedźmy. Nie. <laughs> Dobra, nieważne. Jezus! Ogólnie nie jaram się tak bardzo, jak na przykład jak go otwierałam, bo jakby znam go, miałam go. Ale cześć, siema mordo. Dawno cię nie widziałam. Boże. Muszę go trochę wyczesać, bo widzę, że jest cały jakby tego papieru. Siema mordo. O Jezu, <laughs> jaki brudny. On ogólnie przez te farfocle jakby z tego się ubrudził. Siema mordo, tęskniłam. Nic się nie zmienił. Cześć! Moja mordka, muszę go wyczesać, bo jest cały w tym farfoclach. Ogólnie światło trochę zasłania. Jest cały, jak ma taką dziwną fakturę, ale to się ogólnie wyczesze. <laughs> Ogólnie jest sobie brudny. <laughs> Ojejku, trochę mu się łóżko zgniotło w transporcie. Ale, ale to nic, to się da łatwo naprawić. Nie mogę. Tak się stęskniłam. Nic. Ogólnie myślałam, że będzie trochę w gorszym stanie. Po prostu, po prostu ile miał już e, opiekunów, ale ogólnie przez to, że jest brudny w tych farfoclach, ale to jest ogólnie normalne, to jakby nic się tutaj nie stało.
Boże, tęskniłam za tobą. Bubusiu mój. Zaraz zrobimy welcome home możliwe. Albo nagram to po prostu jakoś. No nie wiem, zobaczymy. Więc to jest yy, to, co zawiniło, że jest brudny Niko, ale... Okej. Ej, w ogóle z tego powietrze uciekło. Nie wiem, czym to miało go uchronić, ale... Ale no. Dobra, mamy... Ogólnie to są rzeczy mniej więcej, które dostałam. Dostałam bransoletkę! Oh my god. Ja ogólnie mam osiem bransoletek chyba, je cały czas noszę, akurat nie mam ich na sobie. Ale mam kolejną kolekcję, jeszcze z muszelką taką wakacyjną. I mega ładna. Możemy na razie na boczek. Mam oczywiście paszporcik. Zobaczymy, czy, czy nic się tutaj nie zmieniło w tym paszporciku. Ale chyba nic się za bardzo nie zmieniło tutaj. No chyba nic się tutaj nie zmieniło. <laughs> Olincia tylko dodała y, opis graficzny. Właściciel Ario. Nie wiem, czy ty to Lincia zmieniłaś, czy to było moje, ale... Więc tu macie takie ogólne informacje. Tutaj macie takie informations o Nikusiu. Właśnie, będziemy szukać ojca i matki, tak. Będziemy szukać. Matkę ma Achnigaram. Ma. Ogólnie będziemy ojca na pewno szukać dla Nikusia. A widzę, że kilka osób doszło, możecie napisać coś. Więc macie takie ogólne informacje o Nikusiu. Mm, tutaj zawodu nie ma chyba wpisanych, tak, czyli to się raczej nic nie zmieniło. Podpis właściciela Lincia, no to już będzie mój. Drugi właściciel Lin. Data przekazania. Jestem trzecim. Dobra, spoczko. Kontakt, tu jest mój telefon chyba, mail, dobra. Więc tu się za bardzo nic nie zmieniło. O, dobra, co my tutaj mamy? Eee, mamy piękne smaczuszki. Mamy, to jest buraczek albo, albo serduszko. No, na serduszkach to jest chyba buraczek albo jabłko. Takie dziwne, ale wstawiam, że burak. A tu jest... Yy... Mam zaćmienie mózgu. Mm, to jest... Boże, nie rzodkiewka. No, domyślcie się, bo ja teraz nie, nie pamiętam. Tak to bym wam w montażu to napisała. Ogólnie dostałam piękny uwiąz, ale ten uwiąz jest ładny. Nie będę go odwijać, bo no.
Serio? No właśnie mega ładne są te smaczki. Mega w ogóle fajnie wykonane są. Piękny jest ten kształt. Ja robiłam kiedyś smaczki, ale nigdy mi aż tak ładnie nie wychodziły, więc są piękne. W ogóle jest mega ładny ten uwiązik zwinięty też. O, on jest trochę też brudny. O, pietruszka. No. Właśnie moja amnezja już wakacyjna. Ale piękny jest ten uwiąz. On wygląda w ogóle jak od takiego normalnego konia. E, Tutaj jest halterek, z którym Nikuś do mnie przyszedł. Ogólnie trochę się poprawiłam, trochę lepsze halterki robię. Ogólnie tutaj coś się... To już chyba właśnie widziałam wcześniej u Linci. To się właśnie tu zaczęło pruć, więc naprawimy to najprawdopodobniej. I jeszcze halterek, nie wiem czy ode mnie, czy od Linci, najprawdopodobniej też ode mnie, taki różowiutki. No i jeszcze ten kanterek, którym też przyszedł do Linci. Więc troszkę, że będę chociaż miała coś na start. Chociaż mam nadzieję i myślę, że będzie dobre na niego głowie od Toxic. Jeszcze dostałam jakieś gratiski. Thank you. Order za zamówienie. Dobra, wys- wysypiamy, bo będzie mi łatwiej. Oh my god, dostałam naklejki Hello Kitty! Zesrałam się. Boże, to, to był mój wymarzony Charms, Lin. Skąd ty wiedziałaś? Jezus. Tego mi w kolekcji brakowało. Jezu, Lin, kocham cię. <laughs> Tego Charmsa tak go chciałam. Jezus. Bardzo dziękuję. Życzę buzik. Ogólnie one tak brzydko wyglądają w kamerze, w mojej kamerze. O, tak lepiej wygląda. No, też ładny. W ogóle dostałam Charmsa Cinnamon Rolla, a ja mam Charmsa Hello Kitty. Tak właśnie w takim stylu. Teraz będzie combo. Jeszcze tu coś mamy. Nutella! Nutelka, kochana Nutelka. I jeszcze tęcza. Tęcza ogólnie mam, tylko w innej, w innym wersji, ale też ładna. I dostałam multum naklejek Hello Kitty! Yeah. Ogólnie jutro się spotykam z moją przyjaciółką Zosią. Pasztor miś. Ogólnie spotykam się z moją przyjaciółką Zosią i na pewno nakleję Nikusiowi jutro jakąś naklejeczkę. Z Hello Kitty. Boże, jakie one są piękne! Cudne. I dostałem jeszcze świeczuszkę. O Boże, ale ona pachnie. Nie wiem, nie wiem czym. Może lawendą trochę? Ale mega. Ja ogólnie bardzo często podpalam na takich świeczkach właśnie sobie po prostu sprzęt. Jakby, no wiecie, końcówki. Więc to się mega przydaje. Ogólne miczyki do charmsików, bo akurat ostatnio sobie dużo Tych, tych, Boże, jakieś dzieci się drą, ale, ale w tym momencie jest nieważne. Więc oficjalnie witaj w domeczku, Nikusiu. Ogólnie zaraz, jakby nie na live, zdejmę tą kokardkę i zrobimy edity. Ale Boże, Pupusiu! Byłeś warty każdych pieniędzy, nie? Czy takie ostatnie tutaj wam pokażę Nikusia, no ogólnie go wyczeszę oczywiście. Prze, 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 przepiękny. No bardzo tęskniłam, no. Zobaczymy, ogólnie dzisiaj wyjdę z nim na trening, więc najprawdopodobniej ma ogólnie dożywocie. Dużo osób się pytało, czy będę poinformowy-, czy poinformuję o sprzedaży, ale no raczej moje bubu ma dożywocie. Już go nie oddam. Go słodziaczka. A, bu, bu, bu. Więc tym akcentem kończymy tego live'a. Oczywiście będzie zapisek. Możecie dać znać jeszcze na szybko, czy wam się podoba Nikuś. No, ale jest przepiękny. O, hejka Belaila, hejka, akurat kończymy. <laughs> Ale ogólnie możecie dać, dać znać, czy wam się podoba moje bubu. Mój śliczność, moja śliczność. Jest brudny, to jest brudny. No, niestety już kończymy. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Nikuś też dziękuję. Ogólnie dzisiaj wyjdę z nim na trening, więc na pewno jakieś edity z treningu powrzucam. Nie wiem, czy na YouTube'a, bo ogólnie też rok szkolny się zbliża wielkimi <laughs> krokami, więc raczej nie będę może nawet nic nagrywać na YouTubka. Teraz akurat jakieś edity jeszcze właśnie na przykład z tej jazdy wlecą, jakaś może sesja jeszcze dzisiaj zobaczymy w sumie. I co? No i kończymy tego live'ika chyba. Nikuś zapozuj jeszcze. No. Widzicie, jak coś to jest od tego kartonu, ale widzicie, o to. Po prostu tak troszeczkę futerko odgniotło, ale wystarczy wyczesać i, i będzie git, więc życzę wam miłego dnia, popołudnia, tam kiedy oglądacie, dla tych, co oglądają zapis. Pa! Pa!